No hej, chciałbym wam dzisiaj pokazać w tym poradniku, jak zrobić mapę. Przed zobaczeniem dzisiejszego poradnika zachęcam was, że jak nie macie Minecrafta, żebyście go zakupili z linku w opisie. I jeszcze tam jest parę fajnych rzeczy jak Lego, więc zachęcam wejść w link w opisie i zobaczyć, co tam można kupić. Eee, I co, tak naprawdę możemy zaczynać. Więc co, tak się crafci mapę, czyli potrzebujemy trzy, pięć, osiem, osiem tak naprawdę papieru i kompas. Żeby wytworzyć papier, potrzebujemy trzciny cukrowej. Układamy ją w taki sposób, z trzech trzcin cukrowych ee, tworzy nam się trzy papieru. Mam już ten papier, więc tutaj odkładamy. Żeby zrobić kompas, potrzebujemy jednego redstone'a, a także czterech sztabek żelaza. Jak widzicie, tutaj mamy kompas. Odłóżmy to wszystko i, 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 i. Gdy już mamy wszystko ze sobą, to stawiamy kompas na środeczku i dookoła niego ee, dookoła niego papier. Więc powstaje mapa. Można ją już wtedy użyć i mamy kawałek mapy, jak widzicie. I co? Mam nadzieję, że dzisiejszy poradnik wam się przydał. Jak nie macie Minecrafta, to zachęcam, żebyście zobaczyli z linku w opisie. Tam jest naprawdę bardzo fajnych innych ofert, nie tylko ten Minecraft. Więc co? A ja spadam. Cześć.